Dzień dobry, vlogmas dzień dwudziesty piąty.
Tis the season. Watch out, look around. Something's coming, coming to town. Coming to your town. Something magic in the night. Can you see it shining bright? Shining
Jak co roku pakujemy tutaj symboliczne upominki dla naszych irlandzkich sąsiadów. Gumi za chwilkę pójdzie zanieść. Ptasie mleczko, zawsze dajemy im polskie słodycze, polską wódeczkę, wiśnióweczka. Drudzy dostaną dodatkowo jeszcze takie słodycze, dlatego że tam są dzieciaczki, także jeszcze, jeszcze po paczce takich słodyczy dla dzieci. No i oczywiście karteczki. U nas przygotowania trwają, ale totalnie na luzie. Przepraszam za wodę, ale Sebastian właśnie myje ręce. <laughs> Totalnie na luzie, naprawdę. A dlaczego? A to dlatego, że pierwszy raz od y, chyba dwa tysiące osiemnastego roku, tak, y, jedziemy na Wigilię do mojej siostry, także y, fajnie mieć, y, wiecie, takie spokojniejsze, luźniejsze przygotowania. Także u Kasi jest harmider, a u nas spokojnie. Gumiś rybkę opanierował, ja za chwilkę zajmę się śledzikami. Y, Kapuchę z grochem wyjęłam, pierogi się ugotuje, także no po prostu luz blues mamy <laughs> w te święta. Naprawdę bardzo mi się to podoba, jak u Kasi jest Wigilia. <laughs> Żeby mi się za bardzo nie spodobała. Nie no, żartuję oczywiście. Raz na kilka lat fajnie jest gdzieś pojechać, ale ja zawsze uwielbiam nasze tutaj wielkie rodzinne spotkania. Jest już Dominika, jest Lukasek. Ja się za chwilkę biorę za pakowanie prezentów. A do tego opakowania kawka wleciała z wczorajszego okienka kalendarza, zimowy grzaniec. Powiem Wam, że spróbowałam i taka, no taka jak reszta tych takich yy, wszystkich smakowych, dlatego że jedne z tego kalendarza są wybitnie smakowe, drugie smakowe, ale ciężko rozróżnić właśnie smak. I tutaj w tym zimowym grzańcu bardzo mi ciężko jest powiedzieć, czym ona smakuje, ale jest dobra, to najważniejsze.
Ten.
dziesięć, brawo! Kalendarz opustoszały, co prawda, ale jeszcze jest wykorzystywany przez Lukaska do zabawy, dlatego że szuka y, cyferek y, i szuka od jeden do dwudziestu czterech.
Wow, two, two.
Tu, tu, dwadzieścia dwa.
Yay.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, tak?
Twenty-two.
Co to jest za cyferka?
That's so big.
No wielki, jest duży, tak? Mhm, trzynaście.
One three.
Tak, czyli trzynaście. Thirteen, trzynaście, tak?
Yeah.
Powiedz trzynaście.
Delicious.
<laughs> Nie, trzynaście.
Delicious.
No prawie ci się udało.
Ah!
Jest taki dzień, Bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszystkie spory. Jest taki.
Moje biedne dziecko wykończone. Wstawaj, Dominika.
No.
Budź się.
Nawet nie spałam, ale mi się przysypia tak jakby.
No, Dominika zerwała nockę.
Tak mi się chce.
Podobnie jak mamusia. Wstawaj, ubieraj się, bo za niedługo jedziemy. Jesteśmy na takim etapie, że gumiś już usmażył jedną część karpia. Tutaj się smaży kolejna. Pierożki się gotują i to tak żeśmy wstawili, aby wszystko ciepłe po prostu przywieźć do siostry, żeby specjalnie, wiecie, nie było odgrzewane, tylko takie ciepłe akurat. Także za niedługo już będziemy się wybierać na Wigilię. Jestem praktycznie gotowa, przebrałam się w ten sweterek zielony z Shein. Piękny kolor, idealnie świąteczny i w ogóle jest przemiły i przewygodny i ma cudowne rękawy. Użyłam sobie zapachu, którego Wam y, mówiłam w holu perfumowym, że mam ochotę w niego się ubrać na Wigilię, La Nuit Trésor Fleur. Także użyłam go sobie właśnie na dzisiejszy wieczór. Ogólnie pękły mi kąciki <laughs> w ustach. Cały czas muszę czymś smarować i wiecie, co ja zrobiłam dzisiaj? Umyłam włosy bez szamponu. Ja nie wiem, <laughs> nieprzytomna chyba byłam pod tym prysznicem. Zmoczyłam włosy, użyłam odżywki, spłukałam tą odżywkę i po prostu wyszłam z łazienki, po czym rozczesując przypomniałam sobie, że nie użyłam szamponu. Także jutro będę musiała myć głowę jeszcze raz, bo wiecie, dziwne mam te włosy, po prostu takie jakby, no nie wiem, niefajne. Na pewno nie tak fajne jak po szamponie i odżywce. Wszystkie prezenty spakowane, udało nam się znaleźć ogromną, przeogromną torbę, do której wszystkie weszły. Taki ten duży, wiadomo, osobno, dlatego że nie wejdzie. I czekamy teraz na samochód. Patryk ma po nas przyjechać z Wiktorią. Hej, witam gospodynię. Tutaj Kasia już jest gotowa od ilu?
Od dwóch godzin.
Od dwóch godzin.
Czekam na głodnych.
No, no jesteśmy głodni, przyjechaliśmy głodni, także Kasia po prostu perfekcyjna pani domu.
No nie przesadzajmy.
A dzisiaj, <laughs> a dzisiaj Kasia, wiesz co mówiłam? Yy, że chyba mi się to bardzo spodoba, wiesz? <laughs> Jeżdżenie w gościach na Wigilię. <laughs> Nie no, żartuję, ale wiesz, fajnie było tak sobie odsapnąć.
No, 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 no. W zeszłym roku mieliście być tutaj, ale że mama się rozchorowała, no to, no to żeśmy poszli do was, no nie?
Tak, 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 tak.
Nie mam problemu z Wigilią, tylko zawsze mam problem ze stołem, bo ty masz taki, wiesz, stół duży, no nie? I chodzi, i chodzi o ten stół!
No ja mam taki... O...
<laughs> Nie o Wigilię, tylko o ten stół i o te miejsca!
Kasia, ja bym ci go chętnie pożyczyła, ale yy, on waży sto trzydzieści kilo.
Ale ja wiem, ja wiem. Ale no ja wiem, ja sobie zdaję z tego sprawę, no.
I ja go, Albo dwieście trzydzieści, już nie pamiętam, ale go nie przewiozę.
Nie, co ty? To ten jest mniejszy, a jest ciężki, on jest ciężki, nawet jak go rozłożysz, no inaczej przeniesiesz, bo przeniesiesz, ale jest ciężki, ale wasz to już...
No, no, no. Także witam na Vlogmasie. Witam w dwudziestym piątym. <laughs>
Choinka już błyszczy, a zapachy wypełnią nasz dom. Pomyślmy o innych, podzielmy się radością świąt.
Kasia ma tutaj nową dekorację, szopkę bożonarodzeniową. Przepiękna jest w takim jakby jajku, skorupie. No nie wiem, w każdym bądź razie jest to odłamane i właśnie w środku jest przepiękna szopka i Kasia ją wygrała na polskich live'ach, tam gdzieś się zakupy właśnie robi u dziewczyn. I to jest ręczna w ogóle robota, ktoś to ręcznie robi i tutaj u nas w Irlandii taka szopka kosztuje sześćdziesiąt pięć euro, żeby sobie ją zamówić. No, a Kasia wygrała. Piękna.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
Pokazywałam wam dekorację na przedpokoju, którą Kasia wygrała i co się okazuje? Tą też wygrała. Powiedz mi też na live'ie?
Ale Tom, tak? Lampionek?
Kasia, ty musisz być naprawdę boską klientką, skoro ty tyle nagród wygrywasz.
Nie, po prostu kupiłam sobie los.
Tak? To było coś takiego do wygrania?
Los za trzy euro, no.
Ale piękna ta dekoracja. Tutaj z latarenką.
Za trzy euro razy cztery.
I ta latarenka świeci. No przepiękna, naprawdę.
No.
To ja chyba też, Kasia, jak będą losy, to daj mi znać, też będę chciała. Piękna.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za Rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Życzę Wam cudownych świąt Bożego Narodzenia, moc zdrówka, pięknych rodzinnych chwil, magicznych momentów i gdziekolwiek nie będziecie w te święta, niech panuje radość i pokój.